Dżdżownice mają stałą toaletę. W Kolumbii i Wenezueli naukowcy odkryli duże kopce. Badając, z czego się składają, znaleźli przede wszystkim odchody dżdżownic. Stworzenia te żyją pod ziemią. Kiedy chcą zrobić kupę, udają się w konkretne miejsce. Ponieważ wszystkie dżdżownice chodzą do tej samej toalety, powstaje kopiec. Niektóre kopce są szerokie na jedynie 30 centymetrów. Za to inne mogą osiągać nawet do 2 metrów szerokości. Prawdopodobnie jest to kilka toalet, które się połączyły, ponieważ znajdowały się blisko siebie. Nie mamy bladego pojęcia, czy istnieje również dżdżownicowa babcia klozetowa, która dba o porządek w toalecie. Czytała Krystyna Czubówna. Poleca wydawnictwo Nasza Księgarnia.